Z Ewangelii według świętego Marka. Ulitował się, wyciągnął rękę, dotknął go i powiedział: chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast trąd ustąpił. Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie o tym, jak rozumieć wolę Bożą i jej wypełnianie się w naszym życiu. Zapraszam Was na ten odcinek. Temat woli Bożej jest bardzo trudnym tematem do zrozumienia dla człowieka, dla każdego wierzącego, dlatego że mamy w ogóle problem z rozeznawaniem tej woli. I często jest tak, że my mylimy naszą wolę z wolą Pana Boga. I nie chodzi o to, że w jakichś tam sytuacjach ta wola Boża nie objawia się, nie wiem, właśnie w naszej woli, że nie jest tożsama, ale to nie jest tak, że nasza wola życzeniowo jest równa woli Bożej. Że my mamy takie życzenie, takie pragnienie, to tak na pewno jest. Nie, bo oprócz tego, że jasne, Bóg dał nam pragnienia, to nie znaczy, że też te pragnienia, które się pojawiają, że one też nie mogą pochodzić od złego, bo zło też działa w naszym życiu i tu trzeba bardzo być ostrożnym, bardzo uważać. Natomiast chcę zwrócić uwagę na coś innego w tej Ewangelii. Na to, że wola Boża wypełnia się natychmiastowo. Że nawet czasem, jeśli ja nie widzę owoców tej woli Bożej, to warto mieć świadomość tego, że ona już się dzieje. Że może owoce działania tej woli, czy wypełniania tej woli zobaczę później, ale one już są faktem. To już się dzieje, bo już Jego wola się spełniła, bo już On zadziałał, On coś zmienił, On coś przekształcił. Kochani, ta dzisiejsza Ewangelia, myślę, że jest dla nas takim miejscem budowania nadziei. Nadziei, która jest położona w tym, który jest wierny swoim obietnicom i którego wola wypełnia się zawsze, którego słowo zawsze staje się ciałem. Prośmy dzisiaj Pana Boga właśnie o taką ufność, że On w żadnej sytuacji naszego życia nas nie zostawia, nawet jeśli czasem musimy czekać na owoce, czy dobre owoce Jego woli, to że one już się dzieją, że nigdy nie jestem sam. Życzę Wam, kochani, takiego doświadczenia. Błogosławię Wam z serca. Do usłyszenia i zobaczenia już wkrótce. Z Panem Bogiem.